Dobra. To co, idziemy rajdować tą bazę tu obok?
No tak.
Tylko tam jest turetów dowalone, kurde, 20.
Którą?
No tutaj koło nas.
Tą obok stacji? Bo tej na W10 to tak z 50 rakiet. Myślę. A mam 36.
No. Znaczy mówię o tej, co tutaj z haku jest.
No wiem, o co chodzi.
To co, tam idziemy? Tutaj?
No a jaką?
Mogliśmy szelką lecieć, było szybciej. Tylko uważaj, bo tam są turety, żeby cię, kurde, wiesz. Trzeba by od tyłu walić tą bazę.
Klasycznie.
<laughs>
<laughs> Okej, czekaj. Klasycznie od tyłu.
Aha, no dobra, tu są drzwi wejściowe. No to dobra, to chodźmy od tyłu. Od razu i już. Kurwa, dostałem z bolta.
No. Od tyłu. Ty, ktoś się tu spinał.
Jak spinał się.
Tu jest wieżyczka, ty. Ty, ona się rozwali przy okazji. Chyba że tu walimy.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, od tego zacznijmy. Tutaj.
No tu!
No to nie walimy od tyłu?
Właśnie, kurwa.
No zaraz zginiesz z tymi rakietami, będzie po wszystkim. Bo ja bym tutaj robił, o, tutaj w ten splot może.
Który splot?
No tu.
No to można od boku podejść.
Co?
To przecież można od boku podejść.
Dobra, chodź, walimy od tyłu tą wieżyczkę i ten łącznik tutaj, o. Widzisz?
Tak.
Dałem tych rakiet trochę.
Już połowę.
No i co, walimy tutaj na tył od razu?
No a jak nie dostrzelimy? No już zostałem, kurwa.
Ja pier... To gdzie walimy w końcu? Ty duży ma zasięg ta wieżyczka, jakby taki większy, nie?
Dobra, chłopie, ja idę od boku.
Gdzie od boku?
Tu. Ten splot.
No tutaj chciałem walić, no to dawaj.
Kto tu do mnie? Kurwa, zginąłem.
Które? Czemu ty tam idziesz? Ja pierdolę.
Weź daj, podnieś mnie, podnieś mnie,
No ty lepiej się no dobra, chłopie, zaraz ja zginę.
No to podnieś mnie.
No nie mogę, chłopie, mam 2 HP. I tu typa słyszałem.
<laughs>
Ty też jesteś udany. O, ja nie mam bandaży.
A ja nie mam bazuki, kurwa. Mi wyleciało. Weź rozwal tą wieżyczkę, mnie wkurwia ta wieżyczka już po prostu.
Nie mam czym.
Pierdolę, co za gówno. Co się pojawiłem w naszej starej bazie. <laughs> Kurwa. Ja pierdolę, za gówno. Weź rozwal tą wieżyczkę, bo ja się nie zbiorę.
No nie mam czym.
No rakietą przypierdol w nią.
Ale to 4! Nie mamy tyle rakiet, żeby marnować na wieżyczkę.
No na razie to nie zbierzemy, nawet moich nie będziemy mieć, bo zaraz zniknę.
Zaraz ja też kurwa zginę. Już nie mam medów. Dobra, oby wybuchło.
Co mówisz?
Ja pierdolę, naprawdę. Zaraz padnie. On naprawdę.
Co?
No dobra, i to wybuchnie pewno.
Co?
No to też nie? No po co ty tak chodzisz tędy?
Chciałem podnieść plecak.
Dobra, teraz musisz walnąć.
Ale tą wieżyczkę rozwalasz teraz?
No tak. Z saczelami, przecież nie będę rakiet. No, już padło.
Poszła?
No padło.
No kurwa, w końcu. No to odejdź, bo ja to też będę sadził.
Ostatnia.
To jest. Czyli wszystko otwarte.
Puste, kurwa.
Za puste. Patrz, ile tych rzeczy. Autorka. Chłopie, siarka, wszystko. Chłop ma posortowane. Ile medów? Tego mi brak. O. To se ubiorę.
No niby wszystko jest.
Ciekawe, ile w autorce.
No z autorki raczej nic nie wyjmiemy chyba.
Wyjmiemy.
Co?
Wyjmiemy. Tylko musiałbym się przesunąć.
To coś jeszcze może być za tymi drzwiami. A nie, tutaj nic. Dobra, tu jest to.
Nie. Nie wyjmiemy. A nie będę tego kół.
Co?
Nie wyjmiemy stamtąd nic.
Wyjmiemy, tylko trzeba skrzynkę rozwalić tą u góry po prawej. I schyleniem byś to jakoś wziął. A nie.
Nie zrobisz. No chłopie, jak nam ktoś tu przyjdzie.
To mamy pizdę. Tak, no ktoś tu przyjdzie.
Nie, nie zlutujesz tego.
A tą dolną skrzynkę?
Też nie zlutujesz. Nic nie zrobimy. Na pewno ma... W sumie nie ma nic pewno tej autorce oprócz, chłopie, haku. Metalu.
No pewnie tak.
A w ogóle siarki nie ma nic. I skrapa pewno tam ma.
To co, lecimy?
Gdzie?
Do bazy. Podłożymy się i co?
No i co zrobisz? A tu jest...
No i zrobimy tą drugą bazę przy wodzie.
Ty, tu jest jeszcze skrzynka. Tutaj na górze są jeszcze skrzynki.
Będę się odłożyć. Kurwa, 4 drewna nawet wziąłem. Możemy tą drugą bazę zrobić tutaj, co jest jeszcze koło tego.
Mamy rakiet.
Ja mam na sobie z 13. To mamy tą bazę z metalu, tą taką, wiesz.
Którą?
No tam przy wodzie tutaj, jak się idzie na... No.
Na W12?
No tam mieliśmy jakieś takie bazy, takie nie ten.
No była jedna mała, a ta jedna to tej wielkiej to nie ma szans. On tam pewno miał paliwa, my paliwa nie mamy w ogóle.
No mamy olejarkę koło drugiej bazy. I mamy 500...
No dobra, ale on mógł to mieć paliwo. Się wkurzę, to walę tą ścianę teraz.
Którą ścianę?
No żeby się tu dostać. No przecież to zniknie przecież.
Albo chcesz tam do tej autorki tam się dostać?
Ty! Ej, jak przyniesiesz mi haku, to będę mógł to usunąć.
Jak usunąć?
Przynieś mi haku. No usunąć. Potrzebuję haku tylko.
Dobra, już się niosę.
I drewna trochę. Ale tylko trochę.
Haku, ile ci potrzeba?
Czego?
Ile ci to haku przynieść? 30, 40?
100! 100 ze 100.
To aż?
No.
Ale to nie jest tak, że jak postawisz autorkę u niego w bazie, to...
100!
Co?
100!
Dobra.
Nie możesz niszczyć, jak postawisz autorkę. Żeby coś zniszczyć, to potrzebujesz ten. Tego przedmiotu, z czego jest ściana. Albo cokolwiek innego.
Czyli mam wziąć tylko drewno i haku, tak?
Aha.
Dobra. Już lecę tam do ciebie. Vanessa.
Aha.
Musiałem spaść. O pierdziele.
Już jestem.
Rzucaj.
Co?
To rzuć mi.
No to muszę dojść do ciebie, żeby ci rzucić.
No to mówisz, że jesteś.
Nie wiem, co ty kombinujesz.
Trzeba będzie poczekać chwilę.
Ile? Aż red block minie?
Nie. 50 sekund.
O.
Dziwna baza.
Dziwna baza?
No dziwna. Jakieś 2 na 2 z wejściem od nie wiadomo kąt. Jeszcze 6 sekund. Nie mogę usunąć tego.
Weź no te dwie skrzynki trzeba rozwalić i się wtedy wejdzie.
No nie wejdziesz, no kurde.
To?
Nie wejdziesz, no jak wejdziesz? Zresztą tu nie ma żadnego eksternala, to czemu nie mogę tego rozwalić? A, bo pewno to nie jest moje i dlatego. No jak ty chcesz to zrobić?
Kurwa. Musiałbyś tam może śpiwór postawić, kurwa, albo coś? W trójkącie można postawić śpiwór?
No można, ale nie dosięgniesz.
To Czy bym postawił, tylko nie mam z czego, kurwa.
Ja też nie mam.
To gdzieś był kloc. I on, Claude Van Damme. Nie ma klota w ogóle?
No nie wydostaniemy tego. To trudno.
Dobra, wracamy do bazy. Mogliśmy tą baterię wziąć. Bo ona była naładowana do pełna.
No i po co nam ta bateria?
No, żeby mieć prąd w bazie.
No dobra, no to przecież wystarczy wiatrak podpiąć. I będzie też prąd.
No, to już będzie naładowana do pełna. Trzeba jakąś zrzutówkę zrobić, bo przecież nie ma się gdzie zwrócić, kurwa. Gdzież ta baza jest? Te rzeczy przyniosłem, to trzeba by to przerobić, kurde, gdzieś.
Gdzie jest cały metal? Było tyle metalu.
No przecież nie brałem.
Chłop, było ze 150 koła metalu, jest 40. A nic nie budowałem. Dobra, co ja chciałem? Skrzynki.
Kurwa.
Co? Jezu, jak ktoś tą skrzynkę postawił? Ja pierdolę.
No, ta helka mnie denerwuje po prostu już. Ty u góry żeś jednej klapki nie stawi na dach.
Trudno.
Zajebiście.
Brawo.
Brakło mi paliwa, kurwa. Przeparkowany.
Tyle kurwa paliwa miałeś. Nie mógłbyś wylądować? Ja pierdolę.
Nie działam się zrzucić. Aha, dobra.
Tak żeś skrzynkę postawił, że kolejne nie mogę postawić.
Zobacz, co się tutaj dzieje.
Dobra, idziemy rajdować. Ostatnią bazę.
Ale nie mamy czym.
Mam 20 rakiet, 21.
Czekaj, bazukę. Teraz będzie jeszcze noc. Ja pierniczę.
Zrobić latarkę.
Dobra, biorę bazukę. Latarkę i idziemy szybko. Chodź.
Czekaj. Bandaże.
Ty, 5,5 tysiąca siarki masz tutaj, widzę.
Chodź. A, no tak, helki nie ma. To walimy z buta.
A gdzie idziemy rajdować? Co ty idziesz rajdować? A nie rajdujemy tych tutaj koło rybackiej tej wioski? Wziąłeś te rakiety tamte wszystkie?
No a chcę... Jakie rakiety wszystkie? Mam 20 rakiet.
Ale te wszystkie wziąłeś, te ja odłożyłem do skrzynki.
No tak, no.
Aha, dobra. Wiesz, bo ja odłożyłem, nie?
Wiem. Nie wziąłem drabin. Pierdolę.
Ja też nie.
No wiem, że nie wziąłeś. Miałem w plecaku i odłożyłem.
Tak jak...
Amatorka. Jak zwykle.
A będą... Przecież te bazy były chyba niskie, nie? Co tam idziemy?
Kurwa, chłopie.
Zajebiście nie wziąłem z amunicji nawet.
Dobra, no.
Idą na rajda, bez amunicji, bez drabin.
Bez drabin.
Full pro.
Na ła, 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 ła.
Full profesjonal po prostu.
Już musimy podsadzić, no bo. Ale jakoś to trzeba będzie zrobić.
No to zrajdujemy tą bazę, którą nie trzeba się podsadzać.
No to...
Co to za baza taka wielka tam jest? Przecież nie idziemy jej rajdować jej, nie?
Tej na wodzie nie.
No.
Chyba że. Zobaczę sobie.
Nie, chodź, bo nie mam czasu, bo ja muszę kończyć za 15 minut. Jak zrobimy rakiet ze 100, to pójdziemy sobie oglądać rakietnicami.
A gdzie jest ta baza do chuja? Tutaj.
Co?
Już jestem, już jestem. Akurat będzie dzień. Jesteś? Jesteś czy nie? Halo?
No jest, no jestem. To daj mi pasy.
Jak tam skoczyłeś?
No tędy.
To ci dać?
Nie do bratów. Już walą. Tu walimy.
To nie będzie...
O.
Dobra. Nie mam rakiet, kurwa.
Wyżej po drzwiach będziemy łazić.
Kurde.
O. Dobra, patrz.
Odejdź, jebnę tam rakietę, odejdź. A, mówiłem stronę.
Po co, po co? Ale tu puchy.
To co? 4 ceki.
O, no to już się opłacało.
No.
Po drugiej stronie to pucha była.
To mówisz, że lipa tutaj.
O kurde. Ty.
No zaraz, co się dzieje w autorce. Gdzie tu jest dużo, to jest na grubo.
No jak na 8 rakiet.
No, na 8 rakiet to jest zajebiście. Jak na 8 rakiet to jest sztos. Ktoś tu jest, ej, ktoś tu jest, ktoś tu jest. Tu jest, ktoś tu jest.
Padłem. On będzie tam wskakiwał. Poczekaj na niego, skamp się.
Już nie żyje.
Serio? On tam na mnie wyskoczył, że chuj, się wystraszyłem. Uważaj, on tam przyjdzie zaraz. Ja tam biegnę. A ty nie żyjesz jeszcze? Ja ty żyjesz.
Ja go zabiłem, no.
Aj, aj, aj.
Dobra, to ja zbiorę z siebie co ważniejsze i ten, nie?
Nie no, ja tam biegnę przecież.
Dobra.
Znaczy weź i biegnij do bazy, no. A ja się pójdę zlutować. Nie bierz kałacha i tak dalej.
No dobra, wziąłem tylko expo ammo. Mam sobie zbierz te wszystkie rzeczy.
A nie masz więcej? Masz miejsca na więcej?
Kurwa, no wziąłem wszystko z autorki, ze wszystkiego, wiesz.
No to nie bierz, chłopie, jakiegoś kamienia. Albo jakiegoś dziadostwa.
<laughs> Za późno wziąłem 90 tysięcy kamienia.
No właśnie, to już masz dwa miejsca.
Dobra, walić to, kurwa.
Ile ja mu zadałem? Aha, dałem mu dwa hity.
On się patrzył akurat w górę, a wtedy ja, wiesz, od boku go wziąłem. Bo ja wyskoczyłem zaraz za tobą, wiesz?
Ale no i dobrze. Znalazłem broń, to tam pójdę z bronią.
Dobrze, bo było trochę złomu. Dużo było blach wszystkiego z tych dwóch baz, to się przerabia, z tego będziemy mieli siarki mega dużo, dużo tego będzie, wiesz, granatów.
Wszystko będzie. On chyba jest z tej bazy czarnej.
No to ta baza będzie następna.
Na wodzie. Obym nie był zlutowany.
Nie, no raczej nie. On jakby tam przyleciał, nawet by nie pomyślał, jak tam skoczyć, kurde, pewnie.
Ja leżę w środku, nie?
Tak, koło torki. Cześć, miałem kleszcza. Wyszedłem na chwilę, na sekundę wyszedłem tylko z domu i miałem kleszcza. Ale jaja. Muszę go zabić, bo on gdzieś tutaj jest.
Leżysz w domu?
No bo wyszedłem na dwór. Mówię, coś mi chodzi po nodze. A tu skuba nie skoczył na mnie.
Masz farta, że ci się nie wbił jeszcze.
No właśnie najgorsze jest to, że mi w pokoju go wziąłem, go zwróciłem i gdzieś tu chodzi. Nie wiem, gdzie on jest. Muszę go poszukać. Jezus. No dobra.
A on chyba nie wiedział, że ty jesteś. O, przyszedł tu chłop i się wystraszyłem.
Zajebałeś go?
No jak go ja nie wiedziałem, że on tu jest. Jeszcze chłopy karetki mi jeżdżą za oknem. Ja nic nie słyszę, chłopie.
No i co teraz?
No i koniec.
A tam już wszystko wziąłem, człowieku. Tam tylko kałach twój został. Wszystko z ciebie wziąłem.
A to co miałem w plecaku?
Explo, RK. A co miałeś w plecaku?
Wszystko. Rakiety.
Mam 17 rakiet na sobie. To chyba wziąłem, nie?
Mhm.
No już. No i git.
Nie wiem, w ogóle nie słyszałem. Dobra, zamykamy drzwi.
Jedyne co z czego ciebie nie wziąłem, to nie wziąłem tego ubrania, nie?
No dobra, weź.
Zamykasz już? Ja muszę uciekać właśnie.